Witam Was serdecznie. Dzisiaj sprawdzam sokowirówkę Simply Fresh marki Transa Electronics o mocy 1200 W. Urządzenie wykonane jest ze stali nierdzewnej, posiada dwa poziomy prędkości, prędkość do 23 tysięcy obrotów na minutę, wlot o średnicy 75 mm, dzięki czemu mieszczą się całe jabłka. Elementy sokowirówki można myć w zmywarce. Elementy zestawu to popychacz, pokrywa z podajnikiem na owoce i warzywa, sitko ostre ze stali nierdzewnej, separator z dzióbkiem, pojemnik na miąższ o pojemności 2 litrów, podstawa sokowirówki z silnikiem, pojemnik na sok o pojemności 1 litra oraz szczoteczka do mycia sitka. Urządzenie zaskoczyło mnie bardzo pozytywnie, prezentuje się bardzo ładnie, nie jest zbyt dużych rozmiarów, będzie pasowało do każdej kuchni, szybki montaż i demontaż elementów, szybko się myje i nie ma problemu z wyczyszczeniem sitka, używając do tego szczoteczki dołączonej do zestawu. Jest to bardzo mocny i solidny sprzęt, doskonale radzi sobie z twardymi warzywami, nawet na prędkości pierwszej. Szczególnie bardzo dobrze radzi sobie z twardą marchewką i burakami. Świetnie radzi sobie także z miękkimi owocami, takimi jak na przykład kiwi, truskawki czy pomarańcze. Jestem zaskoczona, jak szybko i sprawnie przetwarza produkty. Sok jest czysty i klarowny, bez żadnych drobinek. Sokowirówka nie przecieka, jest stabilna podczas pracy, nie porusza się. Uważam, że jest to produkt godny polecenia i sprawdzi się u każdego, nawet najbardziej wymagającego użytkownika.